Jeśli jesteś mężczyzną i masz problem z małą ilością włosów na głowie, zostań ze mną i posłuchaj. Moim sposobem na łysienie okazał się zabieg mikropigmentacji skóry głowy. Zabieg mikropigmentacji skóry głowy dedykowany jest dla mężczyzn, którzy tracą lub stracili włosy. Zabieg można wykonać na każdym stadium łysienia, niezależnie od tego, z jakiego powodu straciłeś włosy. Może zostać wykonany na całej głowie lub na jej danych obszarach w zależności od sytuacji i potrzeb. Jesteśmy w stanie tuszować blizny po operacjach, wypadkach i przeszczepach włosów. Zabieg polega na wprowadzeniu specjalnie dobranego pigmentu w wierzchnią warstwę skóry. Pigment wygląda jak świeżo ścięty włos. Po zabiegu fryzura jest pełna, bez prześwitów i bez przerzedzeń. Głowa wygląda, jakby była pokryta świeżo wyrastającymi włosami. Do pełnego efektu potrzeba trzech zabiegów w odstępach około dwutygodniowych. Podczas pierwszego zabiegu zaprojektujemy odpowiedni kształt Twojej fryzury. Dobierzemy odpowiedni kolor pigmentu, by efekt był naturalny i dostosowany do Twoich włosów. Drugi i trzeci zabieg polega na stopniowym zagęszczaniu fryzury. Zabieg jest bezbolesny. Bezpośrednio po zabiegu możesz wrócić do swoich codziennych obowiązków. Mikropigmentacja skóry głowy to bezpieczny i nieinwazyjny zabieg. Możesz być pewny świetnych rezultatów. Efekt wizualny to nie wszystko. Korzyści jest zdecydowanie więcej. Jeśli zastanawiasz się, czy efekt mikropigmentacji wygląda naturalnie, bądź pewny, że tak. Możesz to sprawdzić na wideo z naszymi klientami lub umówić się na konsultację w naszej klinice i przekonać się na własne oczy. Nie daj się kompleksom i nie rezygnuj z marzeń o pełnej fryzurze. Postaw na mikropigmentację skóry głowy. Zyskaj nową pewność siebie i swobodę w codziennym życiu.